Siemaneczko, kłaniam się nisko. Z tej strony Jarek na emigracji. Jeżeli nie subskrybujesz, subskrybuj. Zostaw ślad po sobie w postaci komentarza lub łapki w górę. Słuchajcie, dzisiaj musiałem przyjechać do piekarni. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Gość, który miał przerabiać kwasy, odświeżać je, niestety nie przyjechał. No i tak musiałem przyjechać ja. Tak. O. Cyk. Tak. Całe życie, czyli te drożdże naturalne znajdują się tu i będę je odświeżał. Będę je odświeżał, czyli dosypywał trochę mąki. Fajnie to wygląda, fajnie pachnie. Mam nadzieję, że mnie słychać i widać. Sprawdźmy to, bo nagrywam iPhone'em. Moi drodzy, cóż robimy? Kładziemy sobie na czystą podłogę boksy. Jeden, drugi. Tutaj to położę. Drugi, trzeci i czwarty zostawimy sobie tutaj. Pięknie, pięknie pracują. I co robimy? Po kilogramie lub dwa mąki dodajemy i odświeżamy je. Moi drodzy, piszcie w komentarzach, jak Wam święta minęły, bo mi spoko. Można powiedzieć, że zleciały. Tak. Zacznę od żytniej mąki. Wrzucę tu 1 kg. 1 kg i litr wody. Tak. Cyk.
No niestety taka operacja kosztuje mój przyjazd. Będę tu około półtora godzinki i za taką usługę biorę stówkę, bo to nie było przewidziane. Jakby mnie nie było w Londynie, no to klapa. To mają klapę. Wszystkie zaczątki, zakwasy, półkwasy by niestety zdechły. Ale Jarek jest dobry, dobry człowiek, więc pomogę. A stóweczka wleci przy okazji. Ile mi to zajmie? Może 2 godziny całość z dojazdem. Stówka za 2 godziny pracy, myślę, że nie jest źle. Dobra, co robimy teraz? Po kilogramie mąki będziemy dodawali. Rach, ciach, ciach. I będziemy mieszać. Mieszać nie w maszynie, ale dłonią. Dobrze. Lecimy. Dwie szybki. Raz. Dwa. Raz. Dwa. Tutaj mamy trochę mniej. Ale też damy takie dwie szybki. Cyk. Troszkę więcej dam. Dobra. Dolejemy wody. Ale tu zimno. Kurde, piec nie jest włączony. 15 stopni. 15 stopni, moi drodzy. Trochę chłodno. Dobra. Będę potrzebował wagę jednak. I tak to wygląda w piekarniach, moi drodzy. Drodzy widzowie, tak to wygląda w piekarniach. Czasami jest ta pomoc potrzebna i nie ma jej skąd wziąć jej. Mało jest piekarzy, nikt nie chce już praktycznie w tym zawodzie pracować. Nikt. Lejemy wodę. Cyk, myk. Sytuacja na drodze. Na drodze sytuacja. Delikatny korek. Ale skuterkiem sobie myknę. Dobra, lejemy. Trochę doleję. Tak. Lecimy. Pół damy tu. Pół, czyli połowę tej wody, czyli litr, bo były 2 litry. I resztę tutaj. I do drugiego to samo.
Czasami trzeba więcej mąki dodać lub więcej wody, bo mąka mące nierówna. I tak to, moi drodzy, wygląda. Cyk. Elegancko. I myk. Cyk, myk, fryk. Tak, moi drodzy. Widzowie. Nagrywa się, nagrywa się. Już niedługo Sylwester. Już niedługo Sylwester, moi drodzy, jak ten czas leci. Tak, leci ten czas. Miejmy nadzieję, że w tym nowym roku będzie lepiej. Chociaż nie zapowiada się, że będzie lepiej, ale bądźmy pozytywnej myśli. Cóż zrobić? Nie wiem, do czego ten cały świat zmierza. Chcą nas wykończyć chyba. Ale trzeba mieć nadzieję. Nadzieja matką głupich, no ale wiecie, jak to jest. Wiecie, jak to jest, moi drodzy widzowie. Wymieszam to całość paluchami. Postawię sobie jedno na drugie i będę merdał. Ale tego już Wam pokazywać nie będę. Chciałbym Wam życzyć wszystkim szczęśliwego nowego roku. Może jakiś live wpadnie, może nie. Ale mówię Wam. Zawód piekarz można zarobić tak jak dzisiaj, siedząc na wolnym. Przyjeżdżam na 2 godzinki, czyli tak można powiedzieć 50 funtów na godzinę dzisiaj mam za tą akcję. Praca nie jest ciężka, no ale nie miał kto przyjechać. Chłopacy na urlopach powyjeżdżali do swoich krajów i niestety nie było nikogo. No i szef zadzwonił, poprosił. Ma szczęście, że nie wypiłem złotego gazowanego. Jakbym wypił złote gazowane, no to niestety bym nie przyjechał. Nie wiem, co on by zrobił. Nie mam zielonego pojęcia. Pokażę Wam, jak to wygląda. Może Was zaciekawię. Wygląda to tak. Tu jest jedno, tu jest drugie, tu jest trzecie, a tu jest kwas żytni. Delikatnie bąbelkuje. I to są, moi drodzy, dzikie drożdże. Możecie sobie w domu zrobić. Będzie Wam piękny chlebek bezdrożny wychodził. To jest cały sekret. Cały sekret. Taki zakwasik delikatny. Cały sekret dobrego chleba, moi drodzy. Bez tego dobrego chleba nie będzie. No i musi być też dobra mąka, to wiadomo, nie?
Mąka musi być też super, bo jak będzie ciulowa mąka, to jak to śpiewał ktoś tam w piosence, nie z każdej mąki będzie chleb. I to jest prawda, bo mąki są tak różne. Nie wiem, czy oni tam oszukują na tej mące, co oni wyprawiają, no ale tak to wygląda. Moi drodzy, jeszcze raz szczęśliwego nowego roku i biorę się za robotę. Biorę się za robotę, życzę Wam, żeby ten przyszły rok był lepszy, moi drodzy. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!